Za dużo jest biurokracji, za dużo jest procedur, za dużo jest sprawozdawczości, za dużo jest ingerencji ze strony administracji, która ma nadzorować uniwersytet.
Jeżeli milion obywateli podpisało się pod wnioskiem o referendum, to psim obowiązkiem posłów było zagłosować za tym referendum.
Dlaczego więc zakładać, że każdy posiadacz broni to potencjalny bandyta? Broń jest dla ludzi, oczywiście tych niekaralnych i zdrowych na umyśle.
My nie tyle mamy mało pieniędzy na przykład na edukację czy na oświatę, tylko my je po prostu źle wydajemy.
Bardzo wiele środków, które wpływają do Polski z Unii Europejskiej, jest mielona w administracji publicznej.
Despite the fact that I can pool capital and I can bring something to the table that would help Polish consumers, the government wants no part of that because they can't control it.
Ruch wolnościowy nie tylko w Polsce jest coraz silniejszy. Także w Europie i na świecie. Jaka inna konferencja zgromadziłaby kilkuset młodych ludzi, którzy za własne, a nie publiczne czy partyjne pieniądze przyjechaliby spotkać się ze sobą i rozmawiać o wolności?
Ja się brzydzę pieniędzmi unijnymi.
Gdy zaczynasz biznes, spełnisz wszystkie, nawet najgłupsze wymagania. Pójdziesz do urzędnika, wypełnisz wszystkie papierki, skłamiesz, jeżeli trzeba, dasz mu to i uśmiechniesz się do niego i powiesz: do widzenia, mi bardzo miły dzień.
Jest sens o wiele bardziej zmobilizować się, żeby przeciwdziałać tym grupom roszczeniowym i tym politykom, którzy pod szumnymi hasłami osłabiają wzrost gospodarczy Polski, czyli w ten sposób przyczyniają się do tego, że z Polski młodzi ludzie wyjeżdżają.
Marcin Chmielowski, zapraszam na Wolność pod Ostrzałem.